Mentalnie mój pobyt w Tokio no, odczułem w różnoraki sposób. Mianowicie przyjechałem tutaj z ogromnymi nadziejami, czy z wielką podnietą, mo-, można nawet powiedzieć, że zwiedzę kraj, o którym, no, których po prostu chciałem zwiedzić już od dawien dawna. No, z pierwszym zdarzeniem z rzeczywistością, że tak naprawdę ludzie wa-, właśnie są tutaj bardzo zamknięci, wszystko jest stosunkowo drogie. No i, i poczułem się trochę tak samotnie w odróżnieniu do moich poprzednich podróży.
없이 I'm not happy, but I hope you're happy. 없이 I'm not happy, but I hope you're happy. 없이 I'm not happy, but I hope you're happy. 멀리서 난 널 지켜볼게. 없이 I'm not happy, but I hope you're happy. 모든 기억들은 뒤로 한 채 행복하게 날 잊고 사라져. I hope you're H A P P Y. 행복하게 날 잊고 사라져. I wish you're H A P P Y.
Okej, to mówiąc szczerze, powiem, że Japonia trochę kulturowo mnie przytłoczyła. Chodzi o to, że ludzie mają tutaj trochę taki kołek w dupie, jeśli można tak to określić. Po-, mogę podać taki przykład. Wchodzę do baru z ramenem, no i pech chciał dla kobiety, która wchodziła przede mną, e, że prezentowało się to tak, jakbyśmy weszli w dwójkę. No i tam ten właściciel tej restauracji pyta się, czy właśnie ma przygotować stolik na dwie osoby. No i nie, i powiedziałem, że, że ja jestem sam i ona jest sama, także oddzielnie. No i na tyle kobieta się zestresowała, że przeprosiła, e, tego, tego właściciela, coś tam mu powiedziała po, po japońsku, że, że bardzo przeprasza, tam kłaniała się i inne takie. No i tak się zestresowała, że, że wyszła z tej restauracji tylko dlatego, że żeby nikt nie pomyślał, że, że jesteśmy razem, czy coś na tej zasadzie. Tak to się prezentowało. Także jeśli chodzi o możliwość poznania ludzi, oczywiście mówię o swoich doświadczeniach, jeśli tam ktoś ma inne, no to no, no nie będę zaprzeczał. Jak dla mnie bardzo trudno kogoś poznać, bo ludzie są tak zestresowani, że, że jak powiesz do nich Cześć. To... To tak, no od razu spuszczają wzrok i idą w inną stronę. Pod tym względem jest to totalnie inna kultura niż w innych krajach Azji. Bo w innych krajach Azji to tak naprawdę nie ma opcji, żeby no nikogo poznać. A tutaj mniemam, że byłbym w stanie spędzić miesiąc czasu, a i tak ludzie mieliby mnie w dupie. Właśnie wchodzić będę do dzielnicy Czerwonych Latarni tutaj w Tokio. No jest to miejsce, które prezentuje się rzeczywiście jakby było z miasta przyszłości. Dużo neonów, w szczególności robi to pozytywne wrażenie w nocy. Chociaż za dnia też jest ładnie. No właśnie to jest ta, ta ulica. Nie wiem, nie przeczytam teraz nazwy, ale to jest właśnie najbardziej popularna ulica pod względem no, tych domów publicznych, jak i barów, pubów. Tutaj właśnie w tej okolicy najchętniej ludzie się poznają. No i mają takie możliwości też jakby e, czy, czy to w barze, czy za kasę. Słyszałem, że można podobno zamawiać tutaj Japonki za pomocą tabletu. Także na tablecie wybierasz sobie, z kim tam chcesz spędzić wieczór i no i umawiasz się z taką osobą. W tej dzielnicy również znajduje się e, taka, takie popularne miejsce Robot Restaurant. Odstawiona jest szopka, czyli jakieś tam show, że, że jakieś roznegliżowane kobiety tańczą na, na jakichś robotach, dinozaurach, robione pod, pod turystykę, także żeby pokazać, że takie no szalone miejsce i jaka to Japonia nie jest szalona. Natomiast na tyłach tej ulicy znaleźć można hotele miłości. No i tam też może pokażę na chwilę. Za chwilę jak tam dojdę, jak to się prezentuje. O, to tu są chyba właśnie te tego typu hotele, albo nie wiem, to są już te domy publiczne, ciężko powiedzieć, ja nie będę wchodzić do, do środka. Tutaj też jest chyba jakiś klub z, z tymi chłopcami, które prezentują się jak dziewczyny. I w sumie nie wiem. Tutaj nie wiem, są podane imiona tych, tych osób. W sumie nie wiem, czy, czy to jest atrakcja dla, dla mężczyzn, czy, czy dla kobiet. Tutaj ludzie prowadzą jakiś biznes codzienny. Jakieś ryby świeże tutaj. Są dostawy i panowie rozładowywali. Także tak się prezentują tyły dzielnicy Czerwonych Latarni w Tokio. O, tutaj też jakieś... No to chyba... To chyba burdel właśnie.
Nie, mamy godzinę dziewiątą rano. A śmieszna sprawa, bo już tutaj tłum ludzi się przechadza po tych miejscach. A co śmieszniejsze, to właśnie tak naprawdę większość z tych miejsc jeszcze jest pozamykanych, więc nie wiem, co oni tutaj robią. A tutaj śmieszna sprawa, jest jakaś ogromna kolejka, nawet nie wiem na jaką atrakcję. Jakieś bilety tutaj się kupuje, ale na co nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. A kolejka ciągnie się na dobre kilkadziesiąt metrów. Ogólnie po trzech dniach w Japonii zagadała mnie pierwsza dziewczyna, ale jak można było przewidywać, nie była to Japonka. Ja nie wiem, o co chodzi, czy, czy po prostu ja nie jestem w guście Japonek, czy po prostu Europejczycy nie są w guście Japonek, ale tutaj nie da rady nic poznać. Nawet przy głupiej gadce cześć, czy tam nawet w sklepie odwracają wzrok. Na ulicy nie patrzą, w barach i pubach nie, nie patrzą. Mają cię po prostu gdzieś. No ale to, to wracając do tego, co chciałem powiedzieć, to zagadała mnie ta dziewczyna w kantorze. E, jak byłem w Shibuyi, to e, przy wymianie dolarów właśnie no dziewczyna w kantorze pyta się, skąd jestem, także już, już jakby wiem, o co chodzi. E, chcę się poznać, no ale oczywiście słyszę, że dobry angielski. Twarz też prezentuje się jak nie z tej części Azji, tylko z trochę innej. No i też pytam się, skąd jest. No i z Filipin. Także nie wiem, czy, czy wiecie, ale no na Filipinach e, człowiek biały ma bardzo duże powodzenie. Także taka pierwsza sytuacja, jeśli chodzi o relacje damsko-męskie. Wszystkie inne to nie ma opcji nawet porozmawiać nic więcej poza jakimiś takimi formalnymi sprawami. Ja nie wiem, bo widzi się jednak czy od czasu do czasu te, te pary na ulicach takie mieszane. Nie wiem, jak oni to, to robią, ale pewnie muszą mieć jakieś tajne umiejętności.
멈추지 않아 한계를 지나 달라진 날 봐. I've got a feeling. 어느샌가 지금은 벌써 새로운 과거. I'm going to find my heart. I've got a feeling. I'm going to find my heart, my heart.
I hope to find my heart. I hope to find my heart. Hope to find my ただいまにじかんいち切符で飲み放題やっております。
Mam nadzieję, że zwróciliście uwagę na te dziewczyny przebrane w stroje uczennic. No podobno muszą mieć one osiemnaście lat i zapewne, to znaczy przynajmniej osiemnaście lat, więc nie są młodsze, ale są, same stylizują się na dużo młodsze niż, niż są naprawdę. No i właśnie to jest jedna z atrakcji tej, tej dzielnicy, że tutaj jest wiele barów z takimi dziewczynami przybranymi, no właśnie przede wszystkim za pokojówki, aczkolwiek też są jakieś inne e, takie e, no przebrania tematyczne, na przykład tam za stewardesy, coś, coś w ten deseń, tego rodzaju atrakcje. No i ogólnie ma to służyć temu, że w takim barze te dziewczyny obsługują cię właśnie, ta ich obsługa ma być mega słodka, jak to tutaj w Japonii mówią, ma to być takie kawa-, kawaii, tak to się chyba mówi. Czy dużo Japończyków lubi chodzić na, na tego typu atrakcje, aczkolwiek podobno z, erytu-, z erotyką ma to mało wspólnego. No to znaczy jak dla mnie, jeśli ktoś chce chodzić do, do restauracji, gdzie będzie obsłużonym przez, e, przez dziewczyny, które się prezentują na, na trzynaście lat, no to coś ze, ze zboczenia, ze zboczeniem musi mieć to wspólnego. No ale podobno tutaj nie ma, że, że nie można ich dotykać, ani nic z takich rzeczy, że tutaj się po prostu płaci za, za tą obsługę, żeby było tak mega słodko i, e, i za ten klimat. No i tak to się tutaj prezentuje. Ja sam myślałem, czy dla doświadczenia by nie skoczyć na do takiego baru. No ale po, po chwilach namysłu stwierdziłem, że to taka typowa atrakcja turystyczna. No i tyle. Tak to się tutaj w tej dzielnicy prezentuje. To ogólnie jest właśnie dzielnica Akihabara, więc tutaj również się znajdują te, te automaty do gier, czy, czy mnóstwo sklepów tam z jakimiś retrogrami, czy z figurkami dla zapaleńców.